Oprogramowanie Workspace zostało wyposażone w dwa rodzaje pisaków. Pisak zwykły, pisak wielokolorowy oraz pisak obrazkowy. Dzisiaj powiemy o dwóch z tych pisaków, o pisaku zwykłym oraz pisaku wielokolorowym. Powiemy również o narzędziu, jakim jest gumka. Zacznijmy od pisaka zwykłego. W tym celu z paska narzędzi wybierzmy utwórz pustą stronę, a następnie zaznaczmy pisak. Spróbujmy teraz coś za pomocą niego napisać. Możemy zmienić kolor naszego pisaka. W tym celu z dolnego paska wybieramy kolor linii, a z palety zaznaczamy kolor, który najbardziej nam odpowiada. Widzimy, że możemy od razu pisać nowym kolorem. A dodatkowo po lewej stronie od palety kolorów mamy dostęp do pięciu kolorów najczęściej przez nas używanych. Możemy zmienić również szerokość linii. W tym celu wybieramy z dolnego paska szerokość linii, a następnie szerokość, która nam najbardziej pasuje. Możemy również zmienić przezroczystość linii. Tutaj też z dolnego paska wybieramy przezroczystość, a następnie przezroczystość, która jest nam potrzebna. Dodatkowo możemy zmienić koniec naszej linii. Niech to będzie strzałka. Oraz możemy zmienić styl linii. Niech to będą kropki. W tym prostokącie na bieżąco możemy obserwować wszystkie zmiany, które zaprowadziliśmy w narzędziu, jakim jest pisak. Zwróćmy teraz uwagę na kolejny pisak, na pisak wielokolorowy. Ponownie utwórzmy nową stronę. Następnie wybierzmy menu Workspace, narzędzia i zaznaczmy pisak wielokolorowy. Mamy dostęp do dwóch pisaków wielokolorowych, do gradientu oraz do koloru i konturu. Napiszmy coś za pomocą gradientu. Podobnie jak to było w przypadku pisaka zwykłego, możemy zmienić kolor naszego pisaka wielokolorowego. W tym celu wybieramy kolor początkowy. Z palety kolorów wybieramy kolor, który potrzebujemy. Następnie wybieramy kolor końcowy i możemy pisać już dwoma nowymi kolorami.
Dodatkowo możemy zmienić szerokość. Musimy zmienić szerokość koloru początkowego oraz szerokość koloru końcowego. Widzimy, że szerokość została od razu zmieniona i również przezroczystość. Przezroczystość koloru początkowego i przezroczystość koloru końcowego. Drugi pisak wielokolorowy to pisak kolor i kontur. On wygląda troszkę inaczej i podobnie jak było to w przypadku pisaka wielokolorowego gradient, również możemy zmienić jego kolor, kolor konturu, kolor wypełnienia, szerokość koloru brzegu, szerokość koloru wewnętrznego oraz przezroczystość koloru brzegu i przezroczystość koloru wewnętrznego. I podobnie jak to było w przypadku pisaka zwykłego, tutaj w prostokącie mamy dostęp, podgląd do wszystkich zmian, które zaprowadziliśmy w pisaku. Zwróćmy teraz uwagę na gumkę. Z paska narzędzi wybieramy narzędzie gumka. Nie jest to nic innego jak gumka, za pomocą której możemy ścierać. Możemy chociażby ścierać to, co przed chwilą napisaliśmy. Zaznaczamy fragment, który chcemy zetrzeć, po prostu go ścieramy. Możemy również ustawić sobie wielkość naszej gumki. Jeżeli, jeżeli chcemy zetrzeć coś mniejszego, rozmiar może być mniejszy. Jeżeli musimy zetrzeć coś większego, no to możemy bardzo powiększyć naszą gumkę.